Na autostradzie A szesnaście w pobliżu Calais grupa kilkudziesięciu nielegalnych imigrantów próbowała dostać się do naczepy ciężarówki. Kierowca zauważył wspinających się na jego pojazd imigrantów. W związku z tym postanowił zatrzymać się i przegonić intruzów. Ci jednak zaatakowali go przy użyciu cegieł. Mężczyzna doznał ciężkich obrażeń głowy, następnie krwawiący kierowca został porzucony przy drodze, natomiast imigranci wsiedli do ciężarówki i ruszyli nią w kierunku portu. Policja zatrzymała imigrantów po około ośmiu kilometrach jazdy. Okazało się, że w naczepie znajdowało się dwudziestu mężczyzn. Ranny kierowca w ciężkim stanie trafił do szpitala. Wydaje się, że zachowanie imigrantów w Calais zaczyna się przenosić również do Belgii. W nocy z trzydziestego pierwszego lipca na pierwszego sierpnia na parkingu w belgijskim Gentbrugge nielegalni imigranci zaatakowali trzech kierowców ciężarówek. Jeden z kierowców był Polakiem, został on brutalnie pobity oraz skopany. Według świadków prosił o pomoc w wielu językach, ale od nikogo jej nie uzyskał. Ostatecznie polskiemu kierowcy udało się uciec z parkingu. Dwóch pozostałych kierowców, Włoch oraz Francuz, również zostali dotkliwie pobici. Gdy policja przyjechała na miejsce, sprawcy zdążyli już uciec. Czy władze Francji i nowy prezydent Francji Emmanuel Macron rozwiążą w końcu problem z imigrantami w Calais? Niestety po najnowszych doniesieniach wnioskuję, że problem może się jeszcze bardziej pogłębić. W poniedziałek Rada Stanu Francji nakazała, by dostęp do wody pitnej, a także do pryszniców i sanitariów zapewnić migrantom z Calais w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, podtrzymując w ten sposób nakaz sądu administracyjnego wydany dwudziestego szóstego czerwca i odrzucając odwołania merostwa Calais i ministra spraw wewnętrznych Gerarda Colomba. Jak zapowiedział Collomb, dostęp do wody pitnej, pryszniców oraz toalet zostanie zapewniony za pomocą mobilnych urządzeń, które rozlokowane zostaną wokół Calais. Dzięki takim zabiegom problem będzie coraz większy. W tej chwili imigranci wiedzą, że wokół Calais są fatalne warunki. Jeśli otrzymają informację, że w tamtym rejonie pojawią się woda pitna, prysznice oraz toalety, to z całą pewnością zaczną oni znowu do Calais napływać. Jednak to nie jest jedyny problem. Pracownicy międzynarodowych organizacji praw człowieka donoszą o przerażającym traktowaniu imigrantów przez władze we Francji. Nękane są nawet dzieci, donosi The New York Times. Najnowszy raport wykazał, że około pięciuset imigrantów pada ofiarą przemocy ze strony policjantów w Calais. Nękają oni również pracowników pomocy, którzy starają się pomóc uchodźcom. W zeszłym miesiącu francuski rzecznik praw obywatelskich zażądał, aby natychmiast zakończyło się pogwałcanie najbardziej fundamentalnych praw uchodźców w Calais. Rząd Emmanuela Macrona polecił wówczas lokalnym władzom, by okazywały im więcej człowieczeństwa.
I obiecał nowy plan dotyczący migracji. Wiele osób, słysząc o tym, co się dzieje w Calais, o atakach imigrantów na kierowców ciężarówek, zastanawia się, dlaczego policja nie reaguje. Przecież imigranci stwarzają realne zagrożenie na drodze. W czerwcu w wypadku spowodowanym przez ustawione na drodze przez imigrantów blokady zginął polski kierowca. Teraz nagle okazuje się, że policjanci się nad imigrantami znęcają i mają okazywać im więcej człowieczeństwa. Podejrzewam, że takie apele miały już miejsce wcześniej i dlatego policja tak naprawdę boi się reagować. W tej chwili policjanci jeszcze bardziej będą się obawiali, że jeśli skrzywdzą jakiegoś imigranta, który będzie na przykład ustawiał blokadę na drodze, to może ich spotkać jakaś kara. Nie imigranta, który łamie prawo, tylko policjanta, który próbuje temu zapobiec. Podsumowując, policjanci w Calais nie mogą zdecydowanie reagować na agresję czy łamanie prawa przez imigrantów. Woda pitna, prysznice, toalety, wszystko lada chwila będzie dostępne w pobliżu Calais. Dodatkowo okazuje się, że nawet jeśli jakiś imigrant zostanie złapany, to zostanie odesłany do pierwszego kraju, w którym został zarejestrowany jako uchodźca. Tym krajem dla większości imigrantów czy tak zwanych uchodźców będą Włochy. Co ten imigrant waszym zdaniem zrobi po odesłaniu do Włoch? Oczywiście wróci do Calais, żeby dalej próbować dostać się do Wielkiej Brytanii. Czy ta, powiedzmy, strategia władz francuskich doprowadzi do kolejnej tragedii na autostradzie A szesnaście prowadzącej do Calais? Według mnie to kwestia czasu. Tak samo jak kwestią czasu jest to, że odrodzi się sławna dżungla pod Calais. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy władze francuskie robią wszystko, żeby rozwiązać problem imigrantów pod Calais, czy raczej to wszystko zmierza w zupełnie inną stronę? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.